Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft, Mistrzowie Minecrafta i Magii, już chciałem powiedzieć Księga Przygód. Więc byłem w poszukiwaniu po jakieś marchewki, coś żeby sobie rozmnażać świnki. Znalazłem malusieńką wioskę, ale za to jak przepełnioną skarbami to się w głowie nie mieści. Ten piec już należy do mnie. Ja sobie go biorę i nikt więcej mi go nie może zabrać. <laughs> To jest mój. Zwłaszcza, że na spawnie już mamy ten zbudowany. Ale dobra, to ten piec sobie biorę, to już jest wyjaśnione. Siup i siup. Zresztą to troszkę tak nieumyślnie zbudowane, bo villagery zawsze będą się do tego pchały, żeby się pozabijać. Nie wiem, czemu mam dziwne takie tikowanie. Tu będzie parę jaskiń i tu znalazłem te epickie góry z Amplified. <laughs> O matko, szkoda, że ja nie poszedłem ten kawałek dalej. W tym się by mógł oświetlić fajnie, zarąbiście i to jeszcze tutaj mam taką polankę, ale jednak nie. Mam plan na tamtą górę i na razie tego planu się będę trzymał, a jeśli chodzi o te góry, to myślę, że po prostu poinformuję kogoś, że te góry tutaj są. Przy okazji je wygeneruję przed następną aktualizacją, bo znowu będą pocięte, tak jak w tym sezonie 2,5. Dlatego, że szukałem właśnie w tym sezonie 2,5 domu dla Pixel Lady i chciałem właśnie, żeby się osiedliła w takich górach, a te góry były całe pocięte z tyłu, z drugiej strony, więc nie nadawały się zupełnie na dom. Tutaj widzę, że mamy taint. Teraz woda z nich płynie, z tych taintów, że do góry ona ucieka do atmosfery i się to jeszcze bardziej rozprzestrzenia, ale myślę, że tego tainta dałoby się pozbyć i ja to zrobię, myślę, że dość niedługo, bo chcę się na początek zająć tam craftem. Nie wiem, czy o tym wspominałem, jeśli nie wspominałem, to teraz wspominam. Czyli chcę po prostu zacząć od tam crafta. Myślę, że wspominałem na końcu odcinku poprzedniego. No, ale to tutaj są takie fajne góry. To już w sumie to jak popatrzeć na mapę, to <laughs> wszędzie tutaj jest ten taint. To trzeba było jakoś ogarnąć, jakby ktoś tutaj chciał zamieszkać. No ale tak.
Główna misja to było poszukiwanie marchewek i niestety misja spaliła, bo marchewek w tej wiosce nie ma. Jest tylko jedno takie miejsce, w którym rosną po prostu roślinki, ale są tam ziemniaki, a ja na ziemniakach to nie bardzo mi zależy, bo tak jak powiedziałem, chcę sobie świnki rozmnożyć, więc to sobie wezmę. Ziemniaki w sumie też zawsze jest jakieś tam pożywienie, czemu nie? Ale dalej poszukuję marchewek. A właśnie, bo jeszcze jest tutaj jeden domek od Tinker's Construct. Tutaj zobaczcie, <laughs> jest tylko jeden normalny domek. Tutaj mamy kuźnię, którą już zresztą splądrowałem. Mamy piec, mamy tą halę z Railcrafta, którą też splądrowałem. Dostałem tutaj 21 tych super szybkich high speed tych szyn. Z nich można zrobić bardzo szybkie tory. I domek z Tinker's Construct. Jednak co tu jest ciekawego? Jest tu coś ciekawego. Pattern chest. Jedyne co to właśnie to jest przydatne, bo nie jest to do zdobycia w normalnym stole. A tak poza tym to tutaj nic takiego zbytnio ciekawego nie ma. Nie muszę też tego zabierać, bo to wszystko jest łatwe do zrobienia. Piston. To wziąć pistona. Myślę, że nie ma chyba zbytnio po co. Copper pan. Bronze, stone. No nie ma tutaj zbytnio już więcej ciekawego. I co się też okazuje, ta wioska jest bardzo niedaleko mojego domu, bo mój dom jest zaraz za tą górą. Mianowicie dokładnie tu. Tutaj jest ta góra, na którą patrzymy. To znaczy to w sumie tam, w tamtą stronę. I tutaj jest mój domek w tym miejscu. Tu umarłem. <laughs> I tu zresztą też. Jeszcze na początku, na samym początku. Dobra, więc ja sobie pomyślę jeszcze, co zrobimy przez resztę odcinka. I myślę, że zobaczymy się za chwilę na spawnie.
Ten wielki lewitujący kloc przede mną to jest Janakowy kamepak.
Ja, no.
Niestety, ile razy patrzymy się w kierunku Janaka, to będzie nam towarzyszyło coś takiego. Nie ma to jak ktoś chciał, żeby to było 3D, ale że się dziabnął i jest spieprzone renderowanie. No, nie poradzimy. I na pewno to nie jest wina Optifine'a. <clears throat> No, bo sami widzicie, po pierwsze, ja go nie mam. <laughs> Po drugie, to nie jest wina shaderów, bo też ich nie mam. A u Janaka jest tak samo, mimo że on ma Optifine'a i shadery, czyli niestety ktoś coś no niestety przesadził, nie wiem. Musiałbym poszukać w wersjach, w której to było wprowadzone, bo tak jak się Janak teraz kręci, to widzicie, ten czarny klocek jeździ dokładnie tak, jak powinien jeździć ten klocek na niego plecach. Niestety tak to wygląda. Tak.
Nic nie poradzimy.
Przynajmniej na razie. Czekamy na update. Jeśli chodzi o przechowywanie żywności, suszenie niestety poległo, gdyż ponieważ mięso dalej gnije. Więc
<laughs> Tyle żeś tego nazbierał.
no słuchaj, to było akurat nazbierane przy okazji, jak skurowałem krowy, więc i tak by zgniło, i tak by zgniło.
Wziąłem tylko do ręki i od razu zgniło. Całkiem.
<clears throat> Tak, dokładnie, niestety. Musimy wymyślić inny sposób. No i w tym celu może się pójdziemy, przejdziemy do Netheru. Problem.
Oła. Napiłem się tej wody, <laughs> co ją wylałem. Cześć.
Mhm. Tak, tak. A masz zapalniczkę, żeby go uruchomić?
Nie.
No, widzisz?
O, deszcz pada.
Ojej. Fajnie by było, jakby się jeszcze składał dodatkowo w takim deszczu, ale na razie to nie działa. Bo Environment jest zbagowany na lewo i prawo. Łe.
Ciekawe, po co Kari go instalował?
Bo jest fajne. I skąd miałem wiedzieć?
Nie wiem.
Szczególnie, że jeżeli wpisuję Environment bug, to nie widzę ani słychu jakichkolwiek, więc
Idziemy?
Google usuwają. No dobra, idziemy. Ja mam armor.
A ja nie.
Może się nie upiekę w netherze. Najwyżej się szybko zdejmie.
Może...
Bardzo jestem ciekawy, jak to wyjdzie.
O, muszę tutaj sobie shadery wyłączyć.
Uuu. Ale tragiczna miejscowa na portal. Oh my god.
Spooky.
Spooky bardziej mnie martwi, że na otwartej przestrzeni, wbrew pozorom. To jest akurat większy problem. Wszyscy wiemy, że bezpośrednie trafienie z Ghasta gasi portal, więc nie chciałbym tutaj spędzić reszty życia.
A <laughs> ja mam zapalniczkę, więc tu nie ma problemu, wiesz.
Jak wszyscy wiemy, wpadnięcie do lawy skutecznie niszczy zapalniczki. Więc nie chciałbym, żeby Janak wpadł do lawy w momencie, kiedy Ghast zgasi portal.
Nie bój się, na tyle głupi nie jestem jeszcze.
Witam, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest ze mną Janak.
No, cześć.
Witamy. Tak wygląda skończony budynek farmy, bo tego żeście nie widzieli w poprzednim odcinku. Tu jest jedna farma, tu jest druga. No i tak to wygląda w środku.
No, ja powiem, że całkiem nieźle wyszło, bo ja też nagrywam. Się nie spodziewałem, że ktoś jednak będzie jakoś porządnie budował.
<laughs> No generalnie tak mi przyszła mi wena twórcza jakaś.
<laughs> Na tym serwerze.
Generalnie, to jest tak jak mówiłem, ten budynek jest wzorem takiego budynku z szkółki leśnej. On tam był wybudowany dawno, dawno, dawno i spodobało właśnie mi się te takie farmy wkopane, szklarnie wkopane w ziemię, nie?
Mhm.
No a teraz walczymy z fabryką. Tutaj będzie fabryka. Tutaj, tak, to zrobiliśmy już, to wodospad powstał. Powstało doprowadzenie wody. Będzie ona nam potrzebna, to potem się dowiecie do czego. I teraz walczymy tutaj właśnie z Janakiem, z fabryką. Tu będzie piec tinkerowy. No i to na razie tyle.
Mhm.
Dobra, ja lecę przepalić jeszcze trochę kleju, bo już tam się nam kończy.
No, a ja tutaj właśnie troszkę tak rozplanowałem, tylko że nie wiem. Zrobiłem to do tego bloku, co tutaj postawiłeś, a tu ścianę zrobiłeś tak.
Nie, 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 do tego bloku, do tego bloku. Znaczy wiesz co, no możemy to przesunąć w sumie, jak ci wychodzi równo do tego bloku, to możemy to przesunąć, bo tak naprawdę ja to sobie tak wyznaczyłem trochę wiesz, na pałę, nie?
No dwie kratki to będziesz miał więcej miejsca, przyda ci się zawsze.
Dokładnie, dokładnie, niczym to nie przeszkadza.
No może troszkę więcej cegły będziesz <laughs> musiał narobić.
To wiesz, tam klej to wiesz, nie ma problemu, jest automatyczna, prawie automatyczna fabryka kleju, więc
No właśnie, ja też bym musiał sobie coś takiego zrobić.
no bo tutaj tego kleju trochę tutaj poszło. Ja nawet nie wiem ile staków, ale po prostu tego bardzo dużo. Tak wygląda tu z góry. Tutaj gdzie są te dziurki,
<laughs> Tak wygląda to z dołu. <laughs>
to będą właśnie tam obory, ale brakuje mi dirtu, bo muszę tutaj trochę tą rzekę uregulować, żeby tam sobie właśnie dowcisnąć. No ale teraz budujemy jestem ponad chmurami. Bo jak zaraz spadnę z głodu, to będzie. No i tak właśnie to mniej więcej wygląda. Myślę, że zrobimy zaraz jakieś małe cięcie, troszeczkę pokombinujemy jeszcze z tym budynkiem i będziemy tak co i raz pokazywać, jak idą prace nad nim.
No właśnie.
Dobra, to za chwilkę wracamy. Zajebiście, nie ma to jak się wjebać 60 kratek w górę i stracić łopatę.
Ojej. I teraz kop. No jeszcze trochę ci zostało.
O.
<laughs> Spodziewałem się troszkę lepszej reakcji, ale niech ci będzie.
To jest, że co, że wystraszę się.
Mhm. Mogłem trochę wyżej to podkopać.
Pewnie trochę bardziej by się wtedy.
No.
No dobra, wróciłem, jestem już sam. I jak widzicie, to jest właśnie efekt naszej pracy wspólnej z GF Modem. Powiem wam, że całkiem nieźle to zrobił, bo ja mu tylko zaplanowałem te ściany. Jednak tutaj mógł użyć już tych płytek. Las. Chodzi mi tutaj o szyby. Nie szyby, tylko... Znaczy, żeby nie robił pełnych bloków, tylko właśnie szyby z tego chisela, bo o ile wiem, takie istnieją. O właśnie, albo to nie to. To jest to? O, tutaj jest. Gdyby tych szyb użył, to by wyglądało, myślę, że lepiej. No ale i tak niezły pomysł, niezły wygląd w sensie, chodzi mi, <laughs> niezły pomysł, już mówię, wyprzedzam, dlatego że on zrobił ten komin, co się tak dymi fajnie. Nieźle to wygląda naprawdę. I jeszcze na górze są takie jakby jak w fabryce szyby, przez które nie wiem do czego w ogóle służą, żeby, nie wiem, wpuścić trochę słonecznego, znaczy słońca do tego, do domu. Myślę, że tak. No i tak poza tym to tutaj ma tylko piec koks, znaczy ten piec Seared Brick, no z tego Tinkers Construct i poza tym to nic więcej. No i ogólnie fajnie się tutaj urządził, powiem wam. I tak, ja się jeszcze wrócę na chwilę do mojego domu i zobaczymy się za chwilę tam. Okej, jesteśmy z powrotem w moim domu. Tutaj niewiele się zmieniło w zasadzie od ostatniego odcinka. Świnki nie wiem czy były. W sumie jedna to znikła. Nie wiem czemu. Były trzy. O, jest trzecia. <laughs> Lol. I tutaj mam troszkę pszenicy, bo żarcie się psuje i pszenica to jest chyba jedyny taki porządne źródło jedzenia, które się nie psuje. Tylko że muszę i tak chodzić z tą pszenicą i co chwilę ten chleb craftować. Właśnie tutaj w skrzynce mam. Sobie przy okazji zrobię. I tak, odcinków dawno nie było z czegokolwiek właśnie, rzadziej wychodzą, dlatego że po prostu nie miałem siły, chory byłem, w sumie dalej jestem.
I no troszkę się to ciągło, ale tak już wyprzedziłem znowu fakty i <laughs> wskoczyłem do tego czegoś. To nazwałem kopalnią. <laughs> Chcę sprawdzić, to już do przyszłego odcinka, czy jeżeli będę kopał pod ziemią i będzie taki dostęp do powietrza, czyli na wprost nade mną równo, będzie dostęp do nieba, czy wtedy również będę miał tlen? Czy to zależy od wysokości kratki, na której jestem, czy od tego, czy po prostu nade mną jest niebo. Więc no, to sobie sprawdzę, ale to już poza kamerą, dlatego że teraz mi się śpieszy. Chciałem pójść <laughs> do sklepu po najnowsze Call of Duty Advanced Warfare i z tego już niedługo też będzie jakiś odcinek, jakiś filmik, może bardziej niż odcinek. O, i tutaj też zrobiłem sobie save z Carpentersów, żeby sprawdzić, czy właśnie się mięso nie psuje. <clears throat> Znaczy jedzenie. No i jednak się psuje. Więc póki co nie ma żadnej, zupełnie żadnego sposobu, żeby te mięso, znaczy <laughs> mięso, jedzenie zatrzymać, żeby się nie psuło. W sumie to ja tego nie wyjaśniłem, przecież gadam o tym, czemu się psuje. Znaczy, gadam, że się psuje, a nie powiedziałem wam, czemu się psuje. Dlatego, że mamy nowy mob Environmine to się nazywa. Screenshot miałem. I on dodaje coś takiego, że jest na przykład tutaj macie temperaturę, pragnienie, tam jest jeszcze powietrze i tutaj jest szaleństwo, czyli coś jak w tym, jak w Don't Starve, że trzeba trzymać kwiatki i wtedy się nie oszaleje. Powietrze właśnie działa tak, że pod ziemią się można udusić, jeśli nie ma powietrza, czyli na przykład bierze się liście pod ziemię i już wszystko działa. I poza tym jeszcze temperatura to jest, że szybciej nam spada te picie, czyli teraz na przykład widać, że się pocę, to troszkę przeszkadza ten efekt cząsteczkowy, ale co poradzić. Ja jestem w biomie forest, no i co chwilę muszę chodzić pić do jakiegoś źródełka. No to taki mod, który no utrudnia grę i to bardzo, bo nawet jak teraz mam to w ekwipunku, wejdę za godzinę i już tego nie będę miał. Nie ma też, to też tak nie działa. No Kari by musiał troszkę zmienić w tym konfigu tam ustawień, żeby to stało się grywalne, bo póki co to mod jest fajny, mi odpowiada to. Ogólnie śmiesznie jest, ja mam dalej dwie śmierci, <laughs> GF ma na przykład już po 13. Tak samo ma Kari, podobnie.
Ja to właśnie teraz kwiatki trzymam, żeby nie oszaleć. No i co? Więcej nie mam zbytnio do powiedzenia. <laughs> Śpieszy mi się do tego sklepu, więc za szybko zedytuję ten odcinek. Taka złota rączka dzisiaj ze mnie, bo pomogłem dwóm osobom. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam, no i cześć.